Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie.
Sportowych emocji na najwyższym poziomie życzy sponsor programu firma Meblarz Lubin, ulica Towarowa jeden.
Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.
Dzień dobry, Ewa Seńków, witam i zapraszam na sport. Nie udał się koszykarkom C C C Polkowice wyjazd do Francji na mecz Euroligi z tamtejszym Mondeville. Podopieczne Jacka Winnickiego drugi raz w tym sezonie musiały uznać wyższość rywalek z nad Sekwany, przegrywając sześćdziesiąt trzy do sześćdziesięciu pięciu. Już dzisiaj ostatni mecz w tym roku rozegrają szczypiorniści siódemki Miedź Legnica. Podopieczni Marka Motyczyńskiego zmierzą się na wyjeździe z aktualnym mistrzem Polski Vive Targi Kielce.
Legniczanie w meczu z Vive skazani są na pożarcie. Kielecki klub w obecnym sezonie przegrał tylko z Orlen Wisłą Płock, a w rozgrywkach Ligi Mistrzów zdobył do tej pory komplet punktów. Do Kielc zawodnicy Miedzi pojechali pokazać się z jak najlepszej strony.
Każdy na pewno podchodzi zdroworozsądkowo do tego meczu. My przede wszystkim jedziemy zdobyć tam pewien bagaż doświadczeń. Wiadomo, że jesteśmy takim zespołem, gdzie występuje wielu młodych zawodników, którzy nie, niektórzy dwa czy trzy lata temu tych zawodników, z którymi będą występowali w najbliższym meczu, widzieli tylko w telewizji. Więc e, e, mogą doświadczyć, jak dużo brakuje, ile trzeba pracować, aby osiągnąć taki poziom sportowy jak, jak oni.
Wszyscy jadą do Kielc zaprezentować się jak najlepiej, jak najmniej stracić bramek i e, gdzieś tam coś przećwiczyć, e, pewne warianty gry, które trenuje się na, e, na, na treningu, no i żeby można było je później gdzieś tam realizować z zespołami w, w zasięgu.
Wczoraj rywale Miedzianki rozegrali drugi mecz w ramach ćwierćfinału Pucharu Polski. Kielczanie rozgromili na własnym parkiecie Piotrkowianina czterdzieści dwa do dwudziestu ośmiu.
Ostatni mecz pierwszej rundy rozegrają zespoły występujące w P G N I G Superlidze Kobiet. Piłkarki ręczne K G H M Metraco zagrają na wyjeździe z Ruchem Chorzów.
Zespół z Chorzowa przed sezonem miał bardzo ambitne plany. Zostały one jednak zweryfikowane już po kilku pierwszych kolejkach. Obecnie niebieskie zajmują dopiero dziewiąte miejsce w tabeli.
Ruch miał swój dobry początek, plus dobra reklama w mediach, więc ciągle słyszymy, jaka doskonała pierwsza linia i w ogóle wszystko najlepsze. Nagle prze, przegrał z drużynami, z którymi nie powinien przegrać.
Zdajemy sobie oczywiście sprawę, że będą żyły historią z tamtego roku, ale każdy sezon jest inny i każdy mecz inny.
Po ostatnich zwycięstwach lubinianki awansowały na drugie miejsce w tabeli. Teraz podopieczne Bożeny Karkut będą chciały utrzymać pozycję wicelidera i zbliżyć się do S P R u Lublin.
My trochę długo wdrapywałyśmy się na pozycję wicelidera, więc w tej chwili, czy to jest mecz wyjazdowy, czy u nas, mamy zrobić wszystko, żeby tę pozycję utrzymać i z takim założeniem jedziemy do ruchu.
Dziewczyny ze Śląska są dziewczynami, które walczą i nie odpuszczają do ostatnich sekund. No ale myślę, że, że my wkroczyłyśmy na te dobre tory, że gramy przede wszystkim dobrze w obronie i prowadzimy z tego kontrataki. Jeżeli będziemy skuteczne w tym elemencie, to, to myślę, że nie mamy się czego obawiać. No bo jak obrona jest dobra, to właśnie nie traci się bramek, a można wyprowadzić skuteczne kontry i rzucić je. Także mam nadzieję, że, że wygramy, a jedziemy na pewno walczyć i wygrać.
K G H M Metraco Zagłębie Lubin po dziesięciu kolejkach ma sześć punktów straty do S P R u Lublin.
Tą informacją kończymy dzisiejszy serwis sportowy. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu M P W I K w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia dwa tysiące czternaście. Salon w Lubinie, ulica Granitowa jeden.